Rhody, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's.
Witam serdecznie, Resil się kłaniam, moi drodzy, witam w następnym materiale. Materiał ten tyczy się kanału, który nie miałem o którym pojęcia, ale należy on do REVESTa, czyli do naszego grafika. I został on zrobiony w dość, mam wrażenie, ciekawy sposób. Więc możemy powiedzieć, że podpinamy go pod podobny, no, pod podobne te podobne tematy, bo tutaj jest REVEST, właśnie i szalona Fredka widoczna, więc nie można mieć wątpliwości, że ten kanał jest jakoś powiązany z nim, nie? Oczywiście kanał Herbatka z Anime to jest kanał o anime i o wszelkich innych tego typu rzeczach, nie? Tak naprawdę już wszystko znajdziecie w banerze i tutaj aktualnie możemy powiedzieć: wejdź i oglądaj Herbatka z Anime, wszystko o anime i mangach. Ale ma to dla mnie minusy, jak i plusy, jako dla mnie, prywatnie. Chodzi o to, widzowie, że ja nie jestem fanem anime. Witam, jutro jadę na urlop, więc od jutra kamerka znika. Czy ta seria wróci? Nie wiem kiedy. Mam tylko nagrane dwa materiały na zapas, więc jeśli mi się uda, to jeszcze nagram trzeci, czwarty. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Ale moi drodzy, jaki jest problem tego kanału Herbatka z Anime? Między innymi samo anime oraz też materiały na temat związane z tymi mangami. Nie każdy musi być tego fanem. Ja na przykład nie jestem. Jedyne mangi, jakie posiadam, to zaraz wam je pokażę. Są, albo nie, są to po prostu mangi z Resident Evil, które działy się między Resident Evil 6 a Resident Evil 5.
Więc co za tym idzie, nie jestem fanem mang i raczej nim nie zostanę. Ale postaramy się ocenić ten temat bardzo subiektywnie, dlatego że staram się być neutralny. Ja tylko powiem tyle, że z minusów tego kanału jest to, że nie trafi on zapewne do każdego. Niektórzy będą go cenili bardziej, inni mniej. To tak jak <clears throat> w sumie w moich filmach, niektórzy nie lubią tego, jak ta seria powstaje, inni uznają, że bardzo dużo +1, jeszcze inni mówią, że są to filmy, które nie wnoszą nic nowego, nie mają wnosić nic nowego. To jest tylko moja opinia, widzowie. To nie jest tak, że ja mam do powiedzenia wam jakiś wielki kubeł informacyjny, nie? Więc przejdźmy do tego, co widać na pewno na kolejnym kanale REVESTa, nie? No, więc moi drodzy, tak to będzie wyglądało. No i co od razu nam się rzuca w oczy po wejściu na stronę? Między innymi ciekawe miniaturki, które aż zachęcają do tego, żeby wbić na kanał. Zachęca też nas do wbicia na kanały, które są poniżej, czyli REVEST, Szalona Fredka i Fred Gra, nie? Jeśli chodzi o herbatkę z anime, nie? To możemy powiedzieć dość jasno, że kanał Herbatka z Anime miała swoje transmisje live, w których to REVEST tak grał, jak i nagrywał prawdopodobnie tematyki typowo o anime, nie? I myślę, że tu akurat ten kanał jest zrobiony w sposób jak najbardziej według mnie prawidłowy. Ma on wiernie oddaną widownię i bardzo fajnie zrobionych kontakt z ludźmi. Oczywiście jest to zrobione właśnie w stylu typowo REVESTA, bo nie można tego powiedzieć, że nie, bo tutaj były pogadanki. W tytułach macie doskonale oddane, co jest o danych tematykach, czyli na przykład to w tytule pierwszym członem jest to, że pierwszą tematyką jest pogadajmy o Dragon Ball, nie? Pogadajmy o anime, czyli mamy dwa tematy pierwsze i przegląd figurek z eBay, nie?
No oczywiście, jakby to powiedzieć, ja fanem żadnego z tych rzeczy nie jestem, ale da się to znaleźć w materiałach REVESTa, więc nie da się powiedzieć, że ten kanał nie ma żadnej przyszłości. Tym bardziej, że każda z tych części kart tego kanału jest bardzo aktywna. Ma on posty, ma on transmisje, ma on szoty, nie? Nie będziemy wszystkiego odpalali, widzowie. Ale tutaj chodzi o jedną rzecz. O jaką? O taką, że tak samo jak tam ten kanał REVESTa jako REVEST, jest on jednym z bardziej aktywnych. REVEST podtrzymuje przy życiu aż dwa kanały i tak naprawdę nie przestaje on zaskakiwać poziomem swojej kreatywności. Ten kanał zostaje omówiony dość szybko i będzie to dość krótki materiał z prostego powodu. Historię REVESTa macie, że tak powiem, przedstawioną jako na ostatnich materiałach, kilka materiałów temu. Jest również materiał przygotowany o tym, że z Revestem mieliśmy sobie pogadankę. Omawialiśmy jego kanał i to, co zamierza zrobić. I REVEST tak samo tu na swoim głównym kanale, jak i w tym, jak i u siebie na herbatkach z anime. Jest on aktywnym członkiem społeczności YouTube'a. I prawda jest taka, że nie da się powiedzieć, że REVEST jest leniwy czy coś, czy chwyta się trzech srok za ogon. Nie, po prostu REVEST jest jaki jest i on działa w każdym z tych kanałów na swój własny sposób, na swoją aktywność, nie? To tak samo u mnie jest. Szachy z Resilem i Resil, świat Resila to są dwa różne światy, które się przeplatają po prostu nawzajem ze sobą, nie? Miałem zamiar coś podziałać, ale prawda jest taka, że ja bardziej siedzę w grach, nie? A tu REVEST świetnie prowadzi, koegzystują ze sobą dwa kanały o dwóch różnych tematykach. Bo zobaczcie, jak to się odnosi do siebie nawzajem. Macie tutaj porównanie. Jest REVEST, czyli główny kanał REVESTA, nie? Czyli tutaj mamy na przykład różnego rodzaju gry, różnego rodzaju rzeczy tego typu, nie? A Plague Tale Innocence, Freedom City, Freedom Cry w Assassin's Creed, nie? Roach czy inne po prostu tego typu gierki, które REVEST aktywnie sobie promuje. Ostatnie materiały na tym kanale ukazały się 4 dni temu, nie? Z transmisjami live jest dużo lepiej, prawie codziennie REVEST jest aktywny, więc możemy powiedzieć jasno, że kanał REVEST się trzyma. A jeśli chodzi o herbatkę z anime, to możemy tutaj powiedzieć, że transmisja sprzed 3 miesięcy, shortsy, które są w miarę regularnie wystawiane i bardzo ładnie wyceniane, oraz wideo. W wideo mamy także też prawie codziennie jest pokazywane są materiały. Co mi się bardzo podoba, to fakt, że w tych materiałach możemy znaleźć m.in. Pokemony, czyli coś, co było dawno temu jednym z hitów stacji telewizyjnych, nie? I co ważne, nie są to normalne rzeczy związane z Pokemonami, tylko po prostu takie typowe ciekawostki, w których ludzie mogą się dowiedzieć czegoś nowego. Więc nie jest to zrobione też tak zero-jedynkowo. Oczywiście ja się nie będę wypowiadał na temat anime, bo absolutnie się na tym nie znam i moglibyśmy zrobić wywiad z Rivestem na temat kanału Herbatka z Anime, nie? Jedynie co gdzieś piąte przez dziesiąte kojarzę, to właśnie Dragon Balla, to właśnie Pokemony albo Naruto. Ale to jest takie naprawdę piąte przez dziesiąte. Oczywiście kanał Herbatka z Anime powstał 2 lata temu i dowiadywaliśmy się o nim z biegiem czasu. Przynajmniej ja na tę okoliczność miałem okazję poznawać ten kanał z biegiem czasu. Czy to jednak dobrze, czy źle, nie? No to wiadomo, że nie jesteśmy w stanie tego w pełni określić, nie? Bo tu jest problem właśnie tego, że dane osoby nie oglądają tego, nie oglądają anime. I to jest to, co powoduje, że ja na przykład nie jestem osobą, która powinna za coś takiego się brać. I zaraz wam wytłumaczę powód dlaczego. Tutaj po drodze, jak widzicie, przetaczają się niektóre odcinki z kanału Herbatka z Anime, dlatego że No, ciężko mi powiedzieć coś więcej, nie uruchamiając danych filmów. Tak naprawdę ciekawostki, czy wszelka tematyka anime albo właśnie tych całych mang jest głównym tematem tych całych tego całego kanału. I co jest istotne, anime od lat jest aktywnym członkiem naszej społeczności. Co mam przez to na myśli? Zaraz się dowiemy. Okej, a więc po kolei. Po pierwsze, ja fanem anime, jak podkreśliłem wielokrotnie, nie jestem. Ale chwała Rivestowi, że robi odcinki na temat ciekawostek danych bohaterów oraz innych rzeczy związanych właśnie z tematyką anime, czy samych ciekawostek na temat bohaterów, nie? Czy samych filmów, bajek, tych animacji, nie? Tych anime, mang czy innych rzeczy. Czemu? Dlatego, że część bohaterów anime w przypływie chaosu, jaki przypada nam robić w całym oglądaniu tego wszystkiego, powoduje, że często, gęsto nie patrzymy na to w tej perspektywie, w jakiej twórcy chcieliby nam coś przekazać. Dopiero kiedy analizujecie to wszystko, to wpada wam do głowy, że ej, no kurde, w sumie racja, nie? Takim prostym przykładem jest seria Resident Evil. Jeśli nie przekazujecie podczas nagrywek ciekawostek typowych, no to na pewno nie macie okazji też się danych rzeczy dowiedzieć. A to masa różnych ciekawostek i smaczków, które twórcy poukrywali w ten czy w inny sposób. To samo się tyczy anime i dobrze, że kanały takie jak Herbatka z Anime istnieją, właśnie z tego powodu, że jesteśmy dzięki temu w stanie, jesteśmy bliżej twórców anime, którzy dzięki takim kanałom zyskują możliwość do wglądu w to, jak dani ludzie postrzegają właśnie anime. Oczywiście na kanale Herbatka z Anime samych gier raczej nie znajdziecie, dlatego że gry na podstawie anime, nie, są innym w ogóle, powiedzmy, są innym członem danych rzeczy niż tego typu inne osoby, nie? Ale Z tych bardziej znanych postaci, które przewijają się takiemu boomerowi czasami jak ja, jest Ash Ketchum, nie? Zjedzą mnie za to. Jest Sakura, nie? Jest Naruto. Więc ciężko nie powiedzieć, żebyście nie kojarzyli którejś z tych postaci. To właśnie powoduje, że różni ludzie postrzegają to w różny sposób i widzą to w innym, właśnie też w inny sposób. Ale odpowiedzmy sobie jeszcze na jedno pytanie. Pytanie owo brzmi, co robi Herbatka z Anime dziś? Tak naprawdę to, co robił do tej pory, czyli nagrywa dla was głównie ciekawostki na temat anime. Jak mówiłem, tego typu kanały, które cechują się na ciekawostkach z danych serii, czy to animacyjnych, czy to growych, mają niestety pewien swój taki zasadniczy minus. Po prostu te serie żyją, póki jest powiedzmy podmiot, który można nagrywać. A to właśnie te Pokemony, a to właśnie animacje, a to właśnie Residenty. Dlatego mój kanał jest kanałem wielowarstwowym. To tutaj poruszyłem temat ten z Maxterio, kiedy rozmawialiśmy na ten temat, że dla mnie jest to o tyle ciekawe, że ja nawet przy danym temacie jestem w stanie ruszyć w trzy różne kierunki, ale nie jestem w stanie powiedzieć wprost, czy dany kanał przetrwa próbę czasu, czy też nie. Możliwe, że z biegiem czasu dowiemy się, czy anime będzie budziło taką samą radość, jaką budzi teraz. Na pewnym etapie miało ono swoje boom na istnienie. Teraz myślę i mogą się ludzie z tym nie zgodzić. Ale według mnie teraz anime ustabilizowało się w temacie osób, które jakby stale oglądają dane właśnie anime. A to Pokemony, a to tego typu rzeczy, nie?
No, jest masa topek na tym kanale. Topki to w herbatkach z anime jest masa różnych rzeczy, które dzieją się w dany sposób. I uważam, że dobrze, że taki kanał istnieje, aczkolwiek bardzo jestem ciekaw, jaka czeka go przyszłość, bo mnie to dosyć ciekawi. I to jest pierwszy raz, kiedy ja robię w dość chłodny sposób omówienie danego kanału. I nie jest to, broń Boże, podyktowane faktem, że ja po prostu za anime nie przepadam. To jest podyktowane tym, że tego typu kanały, które nie mają takiej inicjacji przejścia na dane tematy, po prostu są kanałami tak zwanie krótko żyjącymi. I to jest problem, który tyczy się wielu kanałów, a nie tylko kanałów o tematyce anime. Więc jakie damy podsumowanie całości? Słuchajcie, podsumowanie jest takie. Jeśli chodzi o kanał Herbatka z Anime, to z powodu tego, że kanał ten pozostaje w miarę aktywny, myślę, że będzie trafiał do nowych ludzi. Ale pytanie brzmi, jak długo będzie on aktywny? To zależy bardzo od tego, w jakim kierunku pójdą właśnie animacje. Te anime, te wszystkie mangi i tak dalej. Ja wiem, że one jeszcze długo będą żyły. Ale pytanie brzmi, jak długo będzie to możliwe do ciągnięcia? Na razie oczywiście nie ma tego typu kłopotów, bo powstaje Kometa Lucyfera, powstaje Naruto, powstają różnego rodzaju Pokemony. Jak widzicie, ja jestem zaznajomiony z tym wszystkim, ale po prostu kwestia jest taka, że ja się po prostu tym nie interesuję, nie? Ale sam kanał Herbatka z Anime jest takim dobrym kanałem. Jest dobry. Tylko kwestia jest taka, że musi trafić on w wasze gusta. W moje trafia tak 50 na 50, więc jestem w tym wypadku dosyć zmieszany w kwestii opinii na temat kanału Herbatka z Anime. Gdyby nie fakt, że prowadzi go REVEST, czyli osoba, z którą mam kontakt, to nie wiem, czy bym tam został. Tego typu kanały mnie takie oglądam sobie, bo je oglądam i mam takie okej, nie? I mam takie coś. I ja, broń Boże, nie obrażam Revesta ani nikogo, kto tworzy tego typu kanały. Twórzcie je sobie. Ale po prostu to nie jest coś, co trafi na listę moich priorytetów najwyżej, jak się da. Tutaj wyjątkowo pierwszy raz jestem trochę zmieszany. Tyle mogę powiedzieć. Ale jak najbardziej polecam wam zajrzeć na kanał Herbatka z Anime, bo warto, bo REVEST jak zawsze opowiada w ciekawy sposób. Tym bardziej robiąc topki. Link pozostawiam w opisie. A tymczasem. I oczywiście pora na reklamy.
Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Arkady Solskiego, w tym Krew Kamienia, Serce Lodu, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lata. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz, follow na Instagramie, Twitchu oraz Kiku. Trzymajcie się, hej hej, papatki.